Idzie.
Tak. Co pana po prostu interesuje, w czym mogę panu pomóc po prostu?
No, żeby opowiedział pan tej, tej historii życiowej trochę. Urodził się pan w którym, w którym roku się pan urodził?
To, to, co? Dwudziesty ósmy, dwudziesty ósmy, w którym? Dwudziesty szósty czerwiec tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem.
No to już sędziwy wiek, słuszny wiek.
Już jutro czy pojutrze będzie dziewięćdziesiąt jeden lat skończę.
Aha.
Tak.
To już składam życzenia. <laughs> Już można. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
Tak. Dzie- dziękuję wzajemnie.
Dużo zdrowia na kolejne lata.
Zdr- tylko o zdrówko chodzi, więcej o nic.
No tak, dokładnie.
Najważniejsze to jest, najcenniejsze jest zdrowie.
Tak.
Nie ma więcej. Można zdobyć jakiegoś szczęścia, majątku. Jakby zdrowia nie było, to nie ma nic wtedy.
Dokładnie. Urodził się pan tutaj, w Rachowie?
Tak stary Rachów urodziłem się, takie, taka nazwa jest.
Mhm. Czyli urodził się pan w domu rodzinnym?
W domu rodzinnym w Starym Rachowie, powiat Kraśnik, województwo Lublin.
W domu rodzinnym. Aha. <laughs> A, nie wiem nawet jak się pan nazywa, bo tak
Panie. Piotr Skorupa.
Piotr Skorupa.
Tak.
A rodzice jak się nazywali?
Rodzice Anie, Aniela i Felix.
A mama z domu jak była?
Fila.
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 Mhm. Mhm. Pamięta pan, w jakich latach się urodzili?
Rodzice, no nie za bardzo pamiętam. To już tak przypuszczalnie kiedy śmierć ponieśli, to by jeszcze utrafił, ale urodzenia to nie, nie będę pamiętał, nie wiem, kiedy się rodzice urodzili.
Mhm. Mhm.
No dosyć dawno. W każdym razie mój ojciec, to on tam jak podczas, to co tam opowiadał, to pier, po pier, pierwsza wojna światowa jak była, to tam pięć czy sześć lat na tej wojnie tam wtedy bywał. Tam i u ruskich, i u Niemców, bo to jakoś tam nie, nie znam tego dokładnie tej historii pierwszej wojny, bo co chodziło było drugą wojnę światową, a to tak, to pamiętam dokładnie, bo już miałem akurat ponad dziesięć lat i chyba dwa miesiące i z czymś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak.
Jak, jak pan pamięta początek wojny?
Początek wojny, Pogoda była piękna taka, niebo czyściuteńkie, a cieplutko było wtedy także niesamowicie pierwszego września.
Mhm.
No i to nie bardzo kiedyś nie było przecież ani tam bezpośrednio jakichś telewizorów, radiów czy czegokolwiek. Nikt nic nie wiedział. Ale naraz było, to było nocą, brat, najstarszy brat już wysłużył wojsko, był w domu i godzina gdzieś była, no pierwsza, druga w nocy i sołtys przyleciał, bach, bach, to nie dzwonił tam, że co po cichu, żeby tylko w okno walił. Co ojciec mówi, ładny Antek jest w domu, bo brat miał Antoni na imię, jest w domu, jest. Wojna, mówi. No i brat jak skoczył z tego łóżka, to no chyba już tak po wojskowemu załatwiał sprawę. Ja nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale bardzo króciutko to trwało i natychmiast do widzenia, do widzenia i po ptokach i poleciał i poszedł na tą wojnę.
Mhm. Brat wrócił?
Tak, wrócił z wojny. I drugi taki już był, bo brat był jeszcze kawalerem, ale tam na, akurat parę domów dalej był taki Kamiński się nazywał, to poszli razem, oni byli nawet z jednego roku.
Mhm. Z którego?
I, i poszli z tego, no jak się nie mylę, to czy to by nie był rok. Hmm. No nie, nie bardzo pamiętam, z którego roku.
No, to nie takie ważne.
Tak.
No i ten Kamiński?
Ten drugi, poszedł ten drugi Kamiński się nazywał, Władek Kamiński. I on, tamten nie wrócił z tego, z tej wojny.
Mhm.
I ojciec, syn, ten brat jak wracał, no to z motyką, z motyką i z, z, z tymi, z takim, z, z taką do, do kopania kartofli, bo to był wrzesień, taki koszyk z, z, z takich pręci fasiny upleciony, taki na plecach miał, niby, że to, a już po cywilnemu, a tam to umundurowanie, tą broń, tam jak rozwiązali już byli, bo tam już koło pod Bugiem prawie gdzieś tam to było, już rozwiązali tam gdzieś ten dowódca rozwiązał się rozejść.
Mhm. Aha. Mhm.
Kto może gdzieś na swoje odpowiedzialność gdzieś się ukryć.
Mhm.
No i już na szczęście się bratu już powiodło wszystko, wrócił do domu.
Mhm.
Patrzymy, idzie. Antek wrócił z, <laughs> Z motyką i z, z koszykiem takim do domu.
A,
Radość taka niesamowita. No, dalej to niech mi pan powiedział, co by pana bardziej interesowało.
a, dobrze. A ten, ten Kamiński zginął, zginął tam, tak, tak?
Zginął, Kamiński zginął.
Wtedy we wrześniu, tak?
Tak, tego we wrześniu to on ten Kamiński, on, oni do Katowic się mieli wstawić, obydwa w Katowicach mieli tą swoją tam jednostkę jakąś.
Mhm. Aha. Jednostkę.
No i w Katowicach, jak się tam gdzieś na ten front był, tylko ja nie wiem, czy oni tam razem byli w jednej tam oddziale, czy tam dwa, tak w każdym razie, że Kamiński nie wrócił po dziś dzień.
Mhm. A poch- pochowali go gdzieś tutaj, czy nie wiadomo było?
Tego Kamińskiego nie, nie wiadomo.
Tak. Mhm.
Nie wiadomo gdzie w ogóle, także gdzieś tam ktoś go na pewno gdzieś pochował, ale nie wiadomo, nawet żona nie wiedziała ani nic, nie, nie wiedziała gdzie.
Mhm. Nie wiedziałem. Mhm.
Tak.
A nie wie pan, w jakiej jednostce służyli? Czy to jakieś pancerne wojska, czy piechota?
Nie, no, nie, mój brat to służył, on na, na wschodzie, w, w Suwałkach, on był na, na, na pogra, pograniczu, yy, służył przez swoje, przed wojną, tak, przed wojną tam kończył.
Aha, aha. To jeszcze przed wojną. Przed wojną. Mhm. Mhm.
Wiem, że w Suwałkach gdzieś tam służył.
Mhm. No i jak ta wojna tutaj wyglądała? Dalej.
O, ta, ta wojna, no było to przykre to było, bo zaraz jak to pierwszego września tam rano, no, jak brat poleciał, no to każdy ojciec, rodzina, jak to wszystko wojna niby, no takie się zrobił między ludźmi, między sąsiadami, strach, co będzie. Patrzymy za parę minutek, a nie już lecą samoloty. Idą, no co, niemieckie, ta artyleria polska strzela tam w powietrze, te pociski się rozrywają, tam widać tam te pociski w powietrzu, ale jakoś tak, że nie mogłem zauważyć, żeby któregoś tam trafili tego samolota.
Mhm. Gdzie, gdzie ta artyleria stała?
No, one, ta artyleria to nie stała, żebym ja ją tu widział, bo to od nas to było tak, że było widać w tych, z tego miejsca na przykład o tu, no bo my w tym, w tym miejscu to mieszkali akurat.
Mhm.
To tam poza to jak an, ten Annopol tam jest, tu, to po lewej stronie tu gdzieś strzelali dalej, no z tej wioski tam Dąbrowa, czy to jakoś tam jest dalej taka wioska, gdzieś stamtąd te pociski leciały, tu w powietrzu tak i te samoloty dali jeszcze poleciały dalej.
Mhm. Aha. Mhm.
Coś jedną czy dwie bomby rzucili tylko tu na Annopol, tu w, w tym kierunku, ale w jakiś sposób tak nie, na szczęście Polaków, że, szczę, że te pociski dwa, co tam rzuci, te pociski, co te bomby zlecieli, to nie zrobili tam nikomu szkody w ogóle.
Aha. Mhm.
Ale ja przy moim niewidzeniu, który nie widziałem akurat tego momentu, żeby ten, ale musieli jednego jakiegoś samolota musieli trafić, także ja nie widziałem w każdym razie, żeby go trafili, ale gdzieś go trafili. I ten pilot się tam wyskoczył, uratował.
Mhm.
I w Polsce tego, ten, ten, tego pilota gdzieś Polacy jednak tam taki Winkowski się on zdaje się nazywał, co to troszkę pamiętam, aptekarzem był, aptekę tam taką miał. I tam gdzieś on, no i gdzieś z kimś jeszcze, prawdopodobnie, bo tego nie wiedziałem, tylko prawdopodobnie, że tego Niemca jednak zabili gdzieś tam, tego, tego pilota, który tam z tej maszyny wyskoczył.
Mhm.
No i ktoś później, jak Niemcy przyszli, bo to za parę dni te Niemcy przyszli, to już nie pamiętam za ile, ale chyba dłużej nie trwało, jak tydzień, półtora, to już na Wiśle byli, na Wiśle przekraczali Wisłę, bo ja przy Wiśle mieszkał niedaleko w Lubelskie, a dzieliło nas tylko kieleckie województwo. No i gdzieś tego pilota tam gdzieś, tego gdzieś zabili. Później ktoś poskarżył, bo to jak to tam jakichś kapusiów to nigdzie nie brakowało i nigdzie nie brakuje, tam się zawsze znajdą, panie.
No tak.
Ktoś tam do tych Niemców podkapował, może miał jakąś złość na tego, podkapował i te Niemcy tego Pinkowskiego z kolei tego zabili, panie.
Zabili go.
Zabili go, te Niemcy.
Aha. W Annopolu go zabili, czy...
Proszę.
W Annopolu go zabili?
No czy to było w Annopolu, to tam może czy w samym, czy może gdzie, gdzie go wzięli i zabili, to nie wiem, ale w każdym razie wzięli go, gdzieś go zabili, a już nie wiem bardzo gdzie, żeby nie mogę, nie mogę w tej chwili powiedzieć dokładnie, gdzie on, w którym miejscu tam go zabili.
Mhm.
No i ta wojna jak nastąpiła i tak później już jak do, dochodzili Niemcy do Wisły, bo to ojciec mój służył tam w tym wojsku przez sześć lat, tam był, znał tę sytuację trochę tak, jak mówi, od Wisły się wycofujmy, bo będzie opór, tu mówi, a jak od Wisły mieszkali, było jak w tej chwili tutaj wiadomo ile jest tam.
Do, do Wisły, panie. Ile jest to tak na prosto, to jest chyba ze dwa trzy kilometry i Wisła, nie?
No tak.
No i ojciec mówił, idziemy, wszystko, my tu mieli bydło, chyba siedem czy osiem sztuk bydła tutaj w, w, w tym gospodarstwie. No i ja pędziłem to bydło i uciekali my aż, uciekli my na wioskę, na Grabówkę, na wioskę stąd.
Mhm.
Jeżeli pan zna mniej więcej, gdzie to jest, tak gdzieś coś, na Grabówkę.
Tak, tak.
I pecha jeden taki miał z nami akurat do tego, do następnego gospodarza na tę wioskę, bo to ludzie uciekali z tych miejsc. Popowice, czy to jakoś się tu wioska taka nazywała, blisko Wisły, tu stąd.
No albo Popów.
Popów zdaje się. I ta wioska, tylko nie wiem ile tych tam dzieciaków mieli, jeden czy dwóch, no to już tak dziś nie pamiętam. A cieplutka na noc taka była, że niesamowicie. I ci ludzie, myśmy akurat tam u, u innego, trzeci sąsiad akurat był, oni się tam ulokowali. No i już podjęli decyzję w sadzie, bo tam mieli ze sobą, wzięli te, to jak uciekali, to wzięli jakieś tam te pościele, pierzyny tam inne, bo to kiedyś pierzyny były przecież takim prawdziwym okryciem do człowieka. I w sadzie się tam ustanowili z tymi dziećmi, to rodzina. I w sadzie położyli się do spania, spali. Jeden, jedyny pocisk niemiecki na tą wioskę spadł, jeden, jedyny tylko. I bądźcie do tego, to jest do dziś, to mnie, to my, jako my mieli taki żal, nie mogliśmy sobie zdać, w jaki sposób to mogło się zdać, jakie te ludzie mieli pecha.
Aha.
Jeden pocisk artyleryjski do tej wioski nam doleciał akurat w środek tego posłania, co sobie spali ci ludzie. Drzewa rosły tak jak w tej chwili tu gdzieś rosną, bo na przykład to zbierali te ciała, bo to ten pocisk porozrywał na szczepy, że aż na gałązkach, na drzewach się tam znajdywały te szczątki tych ciał. Zginęli na miejscu, te pióra, te pierzyny, wszystko roz... ten pocisk. W to miejsce akurat, gdzie oni spali, pocisk wpadł. W to, w to miejsce leżenia tam ile zajmowało? Miejsce trzy na trzy metry, panie Jancowi.
No tak. No tak.
I to ten pocisk potrafił trafić. Jeden, jedyny pocisk. I tyle było. I tak my przeżyli tam, no i po te Niemcy.
To się, to się stało w Grabówce, tak?
Grabówka, to była wioska Grabówka się nazywała.
Mhm.
Ja u, u tego, co my mieszkaliśmy tam, to się nazywał Tomala.
Pamięta pan? Mhm.
A tego akurat trzeciego to nie pamiętam tam, co oni tam byli w tym sadzie.
Aha. Pamięta pan nazwisko tego Tomali?
Znaczy imię.
Y, y, na, imię to bym jego nie pamiętał, ale y, on ten, ten Tomala, to znaczy taki rówieśnik mój, ten taki był, on już się, wojna skończyła, jak on miał na imię, to też już trochę zapomniałem.
Mhm.
Tak, czy Adam, czy jakoś, tak, jakieś takie podobne imię, ale nie, nie mogę w tej chwili być pewien. Bo i jak już się wojna skończyła, to ten Tomala zginął, bo go wzięli, tego ojca, gdzie na ten, do tego obozu tam, do, do, chyba do Oświęcima.
Aha.
Się tam, go tam drapnęli jakoś Niemcy i tam zginął. A drugi, ten, dwóch było tych braci, wiem, tych synów jego, to jeden był tu po, po wojnie był w Gliwicach, tam się nazywa, bo akurat tam się spotkali jeszcze mój brat Olek z nim, bo też był w tych Gliwicach, mieszkał.
Mhm.
Nie wiem, oni się tam spotkali. A ten drugi to ta wojna się skończyła, akurat front nie skończyła, tylko to, czy może już skończyła, on znalazł gdzieś pocisk, jakiś tam coś, jakieś wybuchowe tam narzędzie, coś i tam manipulował troszkę coś przy tym i to mu wybuchło w rękach, także jedną rękę mu urwało temu, temu,
Mhm. Temu to mali.
temu Tomali. No do dziś to nie wiem, czy on tam żyje, czy nie żyje, bo on gdzieś w moim wieku był.
Mhm.
Taki i nie wiem, czy on tam gdzieś żyje, czy nie żyje. Ja tam już później by, nie, by, nie byłem już tam u nich, bo ja wyprysłem po wojnie na wschód
Mhm.
tam zamieszkać.
Jeszcze chciałbym, mhm. Jeszcze chciałbym tak, o, wojna przed wojną. Bywał, był pan przed wojną w Annopolu?
Tak, no, bardzo dużo razy do kościoła chodziliśmy tak na prosto, stąd nie za drogą tam, tylko to prosto przez pole taka ścieżka była, na skróty szło się na prosto i do kościoła, do Annopola.
Tak?
No tam, a jeszcze tam jak ten Niemiec, ten majątek tu objął, było taki majątek prywatny w tym Annopolu, to te Niemcy tu objęli, poszerzyli sobie ten majątek o ten Nowy Rachów, tych ludzi tu wysiedlili, tu szkoła była w tym Nowym Rachowie, tam Nowym Rachowie to te zburzyli, no bo se przy, przy, przyłączył se ten Niemiec Ziemi to nabrał, żeby było, miał w czym gospodarzyć.
Mhm. Mhm. Niemcy zburzyli, tak? Aha. To nie, Niemiec szkołę zburzył, tak?
Tak, on to po, po, poburzyli Niemcy tą wioskę, ten, ten, te, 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 te budynki niektóre.
Na Nowym Rachowie, tak?
Szkoła była na Nowym Rachowie, tak.
Mhm.
Poburzyli to i przysporzyli sobie tej ziemi tam. No i tak mi się coś urwało teraz ten temat.
Pamięta pan tego komendanta, tego, tego majątku?
A nie, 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 nie bardzo pamiętam, tylko pamiętam jedną rzecz, taką, której, bo on nam czy od nowa budował, budował tam jakieś, no tą, takie tak zwaną, ja bym to nazwał stodoła, czy tam coś, jakiś taki duży budować, bo mu potrzeba było to chyba. I taki na, na, skąd on był, ten teraz nie bardzo pamiętam. Tu gdzieś z tych wiosek któryś, jak on się ten człowiek nazywał, to nie bardzo pamiętam. Coś tam, bo jak poszedł do tych Niemców, bo ten Niemiec go tam zatrudnił i tam pracował u tych Niemców i coś tam zrobił źle, czy może odmówił tam coś, tam jakiegoś rozkazu tam, czy cokolwiek. Prawdopodobnie go tam powiesił zaraz na tym, na tym, na tym budowie, co tam gdzieś.
Mm.
No i tam poszukał innego, innych tych jakich, coś tam przeskrobał mu, jak to u Niemców dużo trzeba było wtedy.
No tak, no tak.
Nie spodobał się, może z wyglądu się nie spodobał i zaszczelił albo cokolwiek, bo tam były takie problemy.
Chciałem zapytać, pamięta pan, pan ten pałac, co był w tym majątku?
Trochę pamiętam, pamiętam, jest, co nie inter, to mnie nie, jako ten budynek nie bardzo już mi się teraz kojarzy, tylko pamiętam, jak my podchodzili tam bliżej, jeszcze tam ten Polak miał ten majątek swój przed wojną. I pawia tam mieli jeden czy dwa i te pawie były, to się tak ładnie prezentowały. A my tam jako dzieciaki to podchodzili blisko, tam się przyglądać, jak te pawie wyglądają, bo to ładne ptaszki byli. I do dziś, a wysiedlili tam tych, tych ludzi i to nazywali tam tak, takie budynki, ludzka krzywda to naz-, nazwali, takie budynki popostawiali tam dla tych, dla, dla Polaków, to, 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 to dla tych robotników z tego majątku.
Mhm. Mhm.
To z tych innych budynków pozabierali, tu co porozbierali, poniszczyli, to tam pobudowali coś, parę tych budynków. Ja nawet nie wiem, czy do dziś tam może nie, nie stoją. Jak się do Annopola wjeżdżało, wjeżdża stąd, to po prawej stronie takie budynki.
Świeciechów?
Nie, nie, tam na dół do Annopola.
Na dół tak troszeczkę, ale nie ma tego.
No. Nie, to nie ma już. Nie, nie, to już tak.
Takie budynki były, to tam parę tych budynków było, nie pamiętam dokładnie, ale może siedem, osiem, tam do dziesięciu. I to my nazywali ludzka krzywda, że to bo to zabierali. Taką nazwę my to temu dali.
A tam coś wcześniej było? Czy, czy... O, o, nie, a przed tymi...
Tych budynków wcześniej tam nie było, tylko to te, nie, te Niemcy już to z
Tak, ale przed budynkami coś tam stało?